Będę dobrym Polakiem, będę dbał o dobre imię swojej klasy i szkoły, będę kochał ojczyznę i dla niej pracował, kiedy dorosnę.
Jestem jeszcze mała, mam gości powitać, więc stanę tu blisko, żeby było słychać. Gości witać trudna sztuka, lecz potrafią mali. A na dowód, że to prawda, mnie tutaj przysłali. Witam wszystkich na lewo, na prawo. Jak wam się spodoba, proszę bijcie brawo.
Idą pierwszaki, dawne maluchy, jeden drugiego to same zuchy. Buzie umyte i ręce czyste, każdy na plecach dźwiga tornister. Z bijącym sercem stoją przed szkołą, jak im tu będzie chyba wesoło.
My się szkoły nie boimy, choć i praca czeka nas. Śmiało do niej dziś wkroczymy, bo nauki nadszedł czas. Nauczymy się literek, potem czytać, pisać też. I będziemy mogli sami już przeczytać każdy wiersz. Nauczymy też się liczyć i poznamy cały świat. Będzie czas i na zabawę, każdy będzie dzisiaj rad.
Raz, dwa, trzy, teraz my. Szkoło, szkoło, otwórz drzwi. Każdy z nas dobrze wie, nadszedł czas, by uczyć się.
Przyszli.
Dzisiaj pierwszy raz nieznana jeszcze nam szkoła. Trochę pewnie każdy z nas rozgląda się dookoła. Szkoło, szkoło, jak się masz? Jesteśmy już uczniami. Oto książka też nasz, szkolny rok przed nami. Szkoło, szkoło, jak się masz? Jesteśmy już uczniami. Oto książka też nasz, szkolny rok przed nami.
Jestem uczniem pierwszej klasy i tornister wielki mam.
Pełen książek i zeszytów, zaraz je na ławkę dam.
Jestem uczniem pierwszej klasy, piórnik też piękny mam.
Pełen kredek i pisaków, zaraz go na ławkę dam.
Jestem uczniem pierwszej klasy, teczkę do plastyki mam. Pełną bloków farb bibuł, zaraz ją na ławkę dam.
Jestem uczniem pierwszej klasy, strój do ćwiczeń także mam. Ramki, bluzkę i spodenki, zaraz go na ławkę dam. Gdzie jest ławka? Cóż za przedziwny stos.
To nie stos, lecz moje rzeczy, taki już pierwszaka los.
Witam was, oto ja, wiele pytań w głowie mam. W szkole tej uczę się, spędzam z wami każdy dzień. Chociaż mam mało lat, poznać ten cały świat. Chociaż dużo umiem sam, radość będzie nam. Chociaż mam mało lat, poznać ten cały świat. Chociaż dużo umiem sam, radość będzie nam.
Pisanie to wielka sztuka, pisanie to wielki trud.
Nim pięknie wyraz zapiszesz, ćwiczeń cię czeka wrót.
Liczenie to też jest sztuka, szczególnie gdy palców braknie, a liczby są za duże i liczyć trzeba. Tej sztuki nas nauczy szkoła, tej sztuki nas nauczy pani.
Więc chętnie chodzimy do szkoły i wy też chodźcie, kochani.
A pan dyrektor uśmiecha się miło, strach gdzieś znikł, od razu lżej nam się zrobiło.
Dziś pani do nas puszcza oko, nie ma co się martwić, w szkole będzie spoko.
Znamy już nasze szkolne korytarze i wiemy, że w szkole po tablicy się nie może.
Dyżurny na pauzach o porządek dba, przynosi kredę, obowiązki ma.
Pilnuje, żeby dzieci po klasie nie biegały dzieci, no i żeby nigdzie nie rzucały śmieci.
Podlewa kwiatki, tablice ściera i z ławek wszystkie pomoce zbiera. Chociaż jestem taka mała, wiem, że szkoła jest wspaniała. W szkole są klasy i dużo dzieci, a czas nauki tak miło leci.
Grzeczność na co dzień to bardzo...
Grzeczność na co dzień to bardzo ważna sprawa, więc o niej w szkole wspomnieć wypada.
Nic nie kosztuje, słowo dziękuję, a przepraszam i proszę, chlubę ci przynoszą.
Niech uśmiech zawsze gości na twej twarzy, wtedy cię przyjaźnią każdy będzie darzył.
Nie hałasuj na przerwie, każdy ci to powie, bo hałaśnik się nerwy zdrowie. Nie przezywanie z kolegą to przynosi wiele złego. Nigdy nie skarż uczniu mały, bo to nie przynosi chwały.
Nie biegaj w szkole, idź na boisko, bo tutaj wąsko, bo tutaj ślisko.
Wie to Marysia, Stasio i Zdziś, że wielkie święto w szkole jest dziś. To ślubowania nadszedł już czas. Pierwszy egzamin na ucznia zdasz. Nasi rodzice są tutaj z nami, żeby egzamin był dobrze zdany. Może piosenką zacznijmy właśnie, wtedy nam wszystkim zrobi się raźniej. Nowych uczniów znów przyjęli, nie pytają nas o zdanie. To jest skandal, tak nie można. Proszę wstrzymać ślubowanie, egzaminy im zrobimy. Niech je zdają teraz w mig. Jeśli im się to nie uda, do widzenia, próżny krzyk.
Do egzaminu przystępujemy, zagadki zadajemy. W piórniku cicho siedzi, nie ma ręki ani nóżki, ołówkowe ściera dróżki.
W jednym pudełku mieszka ich wiele, a do tych krążków spieszy pędzelek.
Kolorowe tanecznice tańczą po papierze, ostre główki mają, jak się nazywają?
Kredki! Wisi w klasie na ścianie, piszesz na niej zadanie.
Tablica! Po tablicy biega, robi białe znaki, znają każdy uczeń, czy wiesz, kto to taki?
No mądrale, zagadki pięknie rozwiązujecie, a czy piosenkę zaśpiewać umiecie?
Ślubowanie to jest całkiem coś innego. Musisz przyrzec, że bez przerwy będziesz dbał o pani nerwy, będziesz uczył się starannie, zachowywał nienagannie. Gdy umowa taka stanie, to jest właśnie, to jest właśnie ślubowanie.
Cóż tu powiedzieć? Egzamin zdany. Takich pierwszaków chętnie witamy. Sporo już wiecie, sporo umiecie. Dalej się tutaj kształcić będziecie.
Proszę pana dyrektora o przeprowadzenie ceremonii pasowania i ślubowania.
Janusza Korczaka w Siedlisku ślubuję na sztandar naszej szkoły, że będę dobrym Polakiem, będę dbał o dobre imię swojej klasy i szkoły, będę kochał ojczyznę i dla niej pracował, kiedy dorosnę.
Po ślubowaniu.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli takich gór nie da się przeskoczyć, jeśli takich gór obejść nie da się, no to góry, do góry, dziecięca wiara, może nie w morze, porzucać zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać na wielkie plum.
Piękny świat przemierzasz pomalutku. Nagle stop, znowu mur i ten cień. Ach, to żal, to wielka góra smutku. Ale ty otrzyj łzy, mocno wierz. Jeśli takich gór nie da się przeskoczyć, jeśli takich gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara, może nie w morze, porzucać zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać, nie może się doczekać. No to góry do góry, dziecięca wiara, może nie w morze, porzucać zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać na wielkie flu. Tam wielka góra złości, tam wielki ból, tam góra wątpliwości, wystarczy już. Na góry już się nie gap, powyżej spójrz, pomoc pochodzi z nieba. No to góry do góry, dziecięca wiara, wiara może, nie może, porzucać zaraz, porzucać góry do góry, może, nie może się doczekać, nie może się doczekać. No to góry do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz, góry do góry, może, nie może się doczekać na wielkie flu.